Po 50. roku życia pojawiają się bóle, które występują coraz częściej i które wiele osób błędnie uważa za objaw starzenia się. Jednak część tych dolegliwości nie ma nic wspólnego z wiekiem. Są one znacznie bardziej związane z procesami wewnętrznymi, złożoną fizjologią organizmu i czymś bardzo konkretnym, co z biegiem lat cicho i niezauważalnie się zmniejsza, napięciami mięśniowymi, które po prostu nie znikają. Nocne skurcze łydek, poranna sztywność, mrowienie w dłoniach lub stopach, drobne drżenia, głębokie, niewyjaśnione zmęczenie. To wszystko mogą być wyraźne sygnały, za pomocą których ciało próbuje zwrócić na siebie uwagę. I dziś chcę z Państwem o tym porozmawiać bezpośrednio, zrozumiałe i po ludzku, abyście dostrzegli, że wiele z tych objawów ma wspólny wzorzec fizjologiczny, o którym prawie nikt nie mówi. Być może to znacie. Jednego dnia wszystko jest w porządku, a następnego nagle czujecie kłujący ból w łydce. Kilka dni później mięśnie pleców rano są jak zablokowane. Potem dochodzi lekkie drętwienie palców, a któregoś dnia budzi was w środku nocy silny skurcz. Kiedy wszystko nakłada się na siebie, wiele osób myśli, to po prostu wiek. Jednak ciało nie mówi w domysłach, ciało mówi sygnałami. A ta kombinacja pozornie niezwiązanych ze sobą objawów tworzy w rzeczywistości bardzo logiczny obraz, jeśli spojrzymy na to z perspektywy fizjologii. Wiemy, że u osób po 50. roku życia zmienia się sposób, w jaki organizm wchłania i przetwarza pewne minerały. Jelita działają z wiekiem mniej efektywnie nie dlatego, że zawodzą, lecz dlatego, że proces wchłaniania naturalnie zwalnia. Wiele leków często stosowanych w tym okresie życia, jak na przykład niektóre diuretyki czy środki blokujące kwas żołądkowy, dodatkowo zwiększa utratę ważnych minerałów. Gleby, na których rosną nasze produkty, zawierają dziś mniej mikroelementów niż kiedyś. A przewlekły stres, który odgrywa dużą rolę we współczesnym życiu, jeszcze bardziej zwiększa zapotrzebowanie na minerały. Wszystkie te czynniki razem prowadzą do cichych, powszechnych niedoborów składników odżywczych. Wśród tych minerałów jest jeden, który odgrywa kluczową rolę w reakcji mięśni, sygnałach nerwowych, produkcji energii, a nawet w śnie – magnez. Nie jest przesadą powiedzieć, że magnez należy do najbardziej podstawowych biochemicznych elementów budulcowych ludzkiego organizmu. Bez wystarczającej ilości magnezu organizm traci równowagę. A to właśnie to zaburzenie równowagi objawia się w tych drobnych codziennych dolegliwościach, które tak często błędnie interpretujemy lub ignorujemy. Wyobraźcie sobie coś bardzo prostego. Każdy ruch, który wykonujecie, opiera się na równowadze między wapniem a magnezem. Wapń odpowiada za skurcz mięśni. Magnez jest potrzebny, aby mięsień mógł się później rozluźnić. Jeśli magnezu jest za mało, mięśnie pozostają dłużej napięte, co prowadzi do sztywności, napięć, bólu i skurczów. Dlatego tak wiele osób budzi się rano jak zardzewiałych, odczuwa twardy, napięty kark lub regularne skurcze. Nie dlatego, że mięśnie są stare, lecz dlatego, że brakuje im substancji, która umożliwia naturalne rozluźnienie.
To samo dotyczy układu nerwowego. Magnez stabilizuje aktywność elektryczną komórek nerwowych. Gdy go brakuje, nerwy reagują bardziej wrażliwie, szybciej i nieregularnie. To wyjaśnia mrowienie, drętwienie, drobne drgania powiek, delikatne drżenie rąk czy to lekkie wrażenie prądu, o którym mówią niektórzy. Wiele osób uważa to za normalny objaw starzenia. Jednak często to tylko znak zwiększonego zapotrzebowania. A potem jest jeszcze energia. Cząsteczka ATP, źródło energii każdej komórki, działa prawidłowo tylko wtedy, gdy jest związana z magnezem. Bez tego wiązania energia nie może być aktywowana efektywnie i pojawia się zmęczenie, brak sił, obniżona motywacja. Tak zwane poranne zmęczenie, uczucie, że ciało potrzebuje godzin, aby się uruchomić, może być z tym bardzo silnie powiązane. Dotyczy to nie tylko ciała, ale także jasności umysłu. Oczywiście ból i zmęczenie mogą mieć wiele przyczyn. Nikt nie twierdzi, że magnez jest jedynym czynnikiem. Jednak wiemy, że znaczna część osób po 50. roku życia nie dostarcza go wystarczająco z dietą albo z powodu leków, stresu i procesu starzenia ma niższe jego poziomy, a to może sprzyjać tym dobrze znanym objawom. Wielkim błędem jest myśleć, że nowoczesna dieta pokrywa całkowicie zapotrzebowanie. Zielone warzywa liściaste, orzechy, nasiona i produkty pełnoziarniste to bardzo dobre źródła magnezu. Jednak wiele osób je ich za mało. A nawet ci, którzy odżywiają się zdrowo, dostarczają dziś mniej magnezu, ponieważ nasze produkty zawierają go mniej z powodu uboższych gleb. Dlatego sama dieta często nie wystarcza. W tym miejscu pojawiają się suplementy magnezu. Zanim jednak przejdę dalej, chcę jasno powiedzieć, suplementy to zawsze uzupełnienie, nigdy zastępstwo. A osoby z chorobami nerek muszą przed przyjmowaniem skonsultować się z lekarzem, ponieważ to nerki regulują poziom magnezu. Dla wszystkich pozostałych suplementy mogą być pomocnym sposobem na przywrócenie równowagi, o ile zrozumie się różnicę między poszczególnymi formami magnezu. Magnez bisglicynian, zwany także glicynianem, to bardzo dobrze tolerowana forma. Jest dobrze przyswajalny, łagodny dla żołądka i często wybierany przez osoby cierpiące na napięcia mięśniowe, lekką nerwowość, problemy ze snem lub przewlekłe bóle mięśni. Dzięki połączeniu z aminokwasem glicyną działa dodatkowo lekko uspokajająco. Magnez treonian to bardzo szczególna forma, ponieważ dobrze przenika barierę krew-mózg. Oznacza to, że może działać bezpośrednio na procesy mózgowe, takie jak pamięć, koncentracja, jasność umysłu i jakość snu. Osoby, które czują się mentalnie wyczerpane, mają problemy z pamięcią lub źle śpią, często zgłaszają pozytywne zmiany.
Magnez jabłczan, malat, jest związany z kwasem jabłkowym, substancją odgrywającą kluczową rolę w produkcji energii komórkowej. Ta forma jest często stosowana przez osoby z przewlekłym zmęczeniem, bólami mięśni lub szybkim wyczerpaniem. Wspiera mitochondria, elektrownie komórkowe. Magnez cytrynian, cytrat, jest dobrze przyswajalny, ale może mieć lekkie działanie przeczyszczające. Jest to pomocne dla osób z tendencją do zaparć, które jednocześnie chcą podnieść poziom magnezu. Nie jest jednak idealny dla osób z bardzo wrażliwymi jelitami. Magnez chlorek jest silnie przyswajalny, ale u niektórych może podrażniać żołądek. Często stosuje się go w formie kapsułek lub proszku. Magnez tlenek, oksyd, jest gorzej przyswajalny i mniej nadaje się do uzupełniania niedoborów, ale może być pomocny przy łagodnych zaparciach. Która forma jest odpowiednia? Nie ma uniwersalnego rozwiązania. To zależy od indywidualnych potrzeb. Wiele osób po 50. roku życia bardzo dobrze toleruje glicynian, ponieważ jest łagodny i pomaga przy sztywności mięśni. Osoby z zmęczeniem i bólami mięśni często korzystają z malatu. Osoby z problemami z koncentracją lub lekkimi zaburzeniami pamięci dobrze reagują na treonian, a osoby z zaparciami często wybierają cytrat. Ważne jest, aby pamiętać, że magnez to niecudowny środek i zdrowie zawsze wymaga całościowego spojrzenia. Odżywianie, ruch, sen, radzenie sobie ze stresem, wszystko to ma znaczenie. Jednak jeśli to właśnie magnezu brakowało organizmowi, jego uzupełnienie może przynieść wyraźną poprawę. Wiele osób opowiada, że ich życie zmieniło się, gdy poziom magnezu wrócił do równowagi. Poranna sztywność ustępuje. Skurcze pojawiają się rzadziej, sen i energia się poprawiają, a ciało nagle przestaje być przeszkodą, zaczyna być partnerem. To nie magia, to biochemia. To wasze ciało, które znów otrzymuje to, czego potrzebuje, aby działać prawidłowo. Jeśli ten film przyniósł wam jasność lub uważacie, że te informacje mogą komuś pomóc, proszę zostawcie polubienie i zasubskrybujcie kanał. Dzięki temu wspieracie dotarcie rzetelnych i ludzkich informacji zdrowotnych do większej liczby osób. A teraz chcę usłyszeć to od was. Jakiego rodzaju bóle towarzyszyły wam w ostatnich miesiącach? Czy rano są gorsze? W której części ciała odczuwacie je najczęściej? Wasze doświadczenia mogą dodać innym otuchy i pokazać im, że nie są sami i że zawsze istnieją sposoby, aby wspierać własne ciało.